Czołem internet, z tej strony Banaś z ekipy To ja go tnę i dzisiaj przychodzę do was z materiałem o grze, którą trudno nazwać nową, słuchajcie. Wydaje mi się, że pojawiła się 2 lata temu na naszym rynku, zdaje się Trophy Dark, bo o niej będziemy mówić, już ma swoje lata, nawet na naszym poletku, a tak w ogóle to pewnie znacznie więcej. Natomiast ja tę książkę dostałem w prezencie od Patrycji na tegorocznym Coperniconie, czyli we wrześniu. I to jest w ogóle prezent, którego sobie zażyczyłem troszkę, na takiej zasadzie, że długo zastanawiałem się, czy w ogóle jest mi potrzebny w życiu mały, mroczny system o umieraniu w zimnej wodzie. Bo właśnie tym jest Trophy Dark. I mówiłem, no nie, bo ja zasadniczo nie prowadzę. Zostawiam tę sesję, w której ludziom jest źle, przykro i ponuro do prowadzenia innym. I sam raczej rzadko się tego tykam. Ale bardzo mi się spodobała po pierwsze konwencja i premis tego podręcznika i tej gierki, zaraz do niego przejdę. I w tak zwanym międzyczasie ja zacząłem się bardzo interesować mechanikami z dziedziny PBTA, Blades in the Dark i tak dalej. Po prostu coraz bardziej zaczęły do mnie te systemy trafiać. Otarłem się o Kult, o Brindlewood Bay'a, Public Access, Blades in the Dark właśnie i w którymś momencie po prostu sam zacząłem prywatnie grać w tego typu mechaniki i tego typu gry znacznie więcej niż w te klasyczne RPG. Oczywiście wiadomo, dedeki zawsze w sercu. No ale zacząłem się łapać na tym, że nawet prowadząc moje dedeki stosuję myki, które wyciągnąłem z gier PBTA. Ale to zaraz. Najpierw czym jest sam Trophy Dark? Słuchajcie, Trophy Dark, ja mam akurat edycję skórzaną kolekcjonerską, to jest naprawdę mała, zgrabna gra, w której gracze wcielają się w poszukiwaczy, chciałem powiedzieć poszukiwaczy przygód, ale tak naprawdę w desperatów, którzy żądni spełnienia swoich najskrytszych marzeń postanawiają wystawić swoje życie na ryzyko utraty go poprzez wejście do magicznego lasu, do przerażającej puszczy, która strzeże różnych niezwykłych sekretów. Te sekrety mogą być skarbami, mogą być eliksirem długowieczności, mogą być pszczelim mleczkiem, które pozwala wyleczyć każdą ranę i tak dalej, i tak dalej. Idea jest generalnie taka, że grupa awanturników wchodzi w obszar ogarnięty magią, chaosem, w jakiś sposób skażony i tam przedzierając się przez kolejne niebezpieczeństwa, tutaj zwane kręgami, stara się osiągnąć swój cel. I, co jest istotne, jest z góry skazana na porażkę. Dlatego mówię, że to jest gra o umieraniu w zimnej wodzie, bo ona właśnie taki ma klimat. Ten przerażający, często w taki bardzo oniryczny sposób przypominający skrzywioną baśń las, Jest pełen niebezpieczeństw, które mają bohaterów przywieść na skraj szaleństwa, no albo stać się ich zgubą. Mają życie stracić, albo poświęcić, bo jakby... A właściwie to są tylko dwie opcje, tak? Albo tracisz życie, albo oddajesz je na służbę puszczy. I wtedy obracasz się przeciwko swoim towarzyszom jeszcze sprzed chwili, tak? I dlaczego to fajnie działa, mimo że wydaje się być po prostu paskudnie smutnym doświadczeniem? Otóż to fajnie działa, bo te historie są super różnorodne, w tym lesie naprawdę można pomieścić masę różnych rzeczy, bo jest niezła i nieskomplikowana mechanika, która tę konwencję wspiera i bo system zakłada i dopuszcza, no nie tylko dopuszcza, ale właśnie zakłada, że dojdzie do negatywnych interakcji między samymi graczami i daje możliwość kontynuowania gry nawet tym, którzy według mechaniki już teoretycznie oddali kartę postaci, tak? Czyli skończyli. Zaraz wam powiem, jak to dokładnie działa. Więc to jest premis. Celowo nie mówię o tym, w jakiej to jest utrzymane konwencji, bo teoretycznie jak się czyta ten krótki podręcznik, to można dojść do wniosku, że to musi być jakieś takie klimaty typowego mrocznego fantaziaka, tak? Średniowiecze i coś takiego. Natomiast na przykład sesja, którą ostatnio zagrałem, poprowadziłem w Trophy Darka, przyszedłem na sesję i właśnie chłopaki zapytali, dobra, a jaki to ma klimat, jaka to jest konwencja? Ja mówię, a co chcecie zagrać? No jeden mówi, wojny napoleońskie. Mówię, nie ma problemu, gramy wojny napoleońskie. Bo tak właśnie troszkę jest, że sami możecie sobie przy stole wybrać smak tej opowieści, którą będziecie prowadzić. Oczywiście ten smak będzie przesycony krwią, bólem, melancholią, szaleństwem, bo na tym polega Trophy Dark, ale te wszystkie rzeczy mogą mieć różne odcienie. Więc myśmy grali na przykład właśnie Rewolucję Francuską. Widziałem na różnych kanałach YouTube'owych, RPGowych, że też ludzie bawią się tą konwencją, grają w modernie na przykład Trophy Darka, także bardzo, bardzo jest tutaj swobodna interpretacja, więc to też mi się super podoba, że możesz siąść do sesji. Ja nawet nie wiedziałem, co będę prowadził tak do końca, jeżeli chodzi o klimat, a to i tak prawdopodobnie wyjdzie. Dlaczego to prawdopodobnie wyjdzie? Myślę, że dlatego, że to jest gra PBTA, która naprawdę bardzo mocno stawia na wspólne opowiadanie historii. Ja nie będę się tutaj rozwodził nad tym, jak ta mechanika działa, w sensie jak działają gry z gatunku PBTA, bo to jest temat na oddzielny film. Natomiast w dużym uproszczeniu idea jest taka, że one mocno wspierają narrację oddawaną w ręce graczy. To jest tak, że ta opowieść rzeczywiście toczy się wokół stołu, że gracze mogą proponować sceny, rozwiązania, stawki i to nie tylko... Jest ciekawe, bo nie tylko ten gracz, z którym aktualnie ja jako prowadzący negocjuję jakąś stawkę, ale właściwie cały stół się może dołożyć. Mianowicie, jak to działa? Działa to w ten sposób, że w Trophy Dark Wszystkie testy wykonuje się kośćmi K6. Te kości K6 zbiera się do puli. Te pule są stosunkowo nieduże. Kości mają dwie barwy, są to kości światła i kości ciemności, białe, czarne. Kości światła się bierze, jeżeli w danym teście ryzyka, tak go nazwijmy, można użyć którejś z cech lub umiejętności określających postać. Postacie się tutaj losuje z tabel losowych. Można je też oczywiście stworzyć, natomiast bardzo, bardzo mocno sugeruję korzystanie z tabel losowych, które super wpływają na pobudzenie kreatywności przy stole i takie tworzenie opowieści na bieżąco. Więc kość światła wpada za daną profesję, umiejętność i tak dalej, która może wspierać ryzykowną sytuację, która wymaga testu. I kość światła dostaje się za pakt z diabłem. Pakt z diabłem to jest czy mechanika, czy taki element mechaniki, który możecie kojarzyć na przykład z gier Blades in the Dark właśnie, z tego gatunku, z tej mechaniki, z tej rodziny. I to polega na tym, że stół proponuje graczowi podejmującemu ryzyko jakiś negatywny skutek akcji, którą podejmuje. I ten skutek wydarzy się zawsze. Niezależnie od tego, czy on niesie sukces, czy poniesie porażkę w tym teście, to się zadzieje. Czyli na przykład gracz deklaruje, że chce podkraść się do ogniska, przy którym siedzą strażnicy i podsłuchać ich rozmowę. No i to jest test ryzyka, bo to jest ryzykowne działanie. No i musi skompletować pulę kości, więc załóżmy, że jedną z jego cech jest tropiciel. Można przyjąć, że tropiciel doskonale się skrada, to jest pierwsza kość światła, którą dostanie. Drugą kość światła może dostać za pakt z diabłem. No i gracze i mistrz gry proponują mu: posłuchaj, może zakradniesz się i podsłuchasz tę rozmowę, ale po drodze nadepniesz na gałązkę, która pęknie i zwrócisz uwagę strażników. I teraz to się wydarzy, niezależnie od tego, jaki będzie wynik testu. Po prostu musi się zgodzić, że nadepnie tę gałązkę. Albo paktem z diabłem może być: zakradniesz się do tego i podsłuchasz rozmowę strażników, tak jak deklarujesz, ale nie zauważysz, że przeszedłeś przez purchawki, które wypuściły zarodniki i teraz czujesz senność, stojąc w pobliżu ogniska strażników, do którego się podkradałeś. Gracz może przyjąć taki pakt i może wybrać zasadniczo, czy jakby ze stołem negocjować ze stołem i może wybrać, który z tych paktów ma ochotę przyjąć. To nie musi być pakt proponowany przez mistrza gry, to może być pakt proponowany przez współgraczy. I w ten sposób będziemy pchać sceny i eskalować te sceny no w imię po prostu prowadzenia tej rozgrywki dalej i pchania tych testów do przodu. Dalej, bo cały czas jesteśmy na etapie zbierania puli, kości ciemności. Kości ciemności jedna jest za każdym razem, kiedy ryzykujesz zdrowie ciała lub umysłu, właściwie zawsze. Właściwie zawsze się to ryzykuje. I co więcej, można te kości ciemności dobierać za każdym razem, kiedy nie jesteś zadowolony z wyniku swojego rzutu, a najwyższy wynik wypadł na kości światła. Czyli możesz powtarzać te rzuty do oporu, właściwie dopóki nie będziesz zadowolony z wyniku i najwyższy wynik na kości światła, dobierając kolejne kości ciemności. Dlaczego to jest ryzykowne? To jest ryzykowne, gdyż Jeżeli najwyższy wynik wypada na kości ciemności, to wtedy wchodzi mechanika zatracania się i traum. Krótko mówiąc, każda postać ma 6 okienek zguby. Kiedy te wszystkie okienka zguby zostaną zapełnione, wtedy postać zatraca się w dziczy, zaczyna służyć lasowi, zostaje pochłonięta przez gaj, w jakiś sposób albo umiera, to jest decyzja gracza, albo obraca się przeciwko innym. I jeżeli obraca się przeciwko innym, i to jest też bardzo fajne moim zdaniem, no to oddaje kartę postaci, ale w tej chwili staje się współmistrzem gry. Czyli może bardzo aktywnie kontrybuować dalej w tworzeniu tej narracji, tej historii, którą opowiadamy, tylko stara się to robić z perspektywy swojej postaci przejętej przez gaj. Czyli dokłada elementy do historii, tylko teraz ten jeszcze chwilę temu przyjaciel działa przeciwko drużynie, która dalej prze przed siebie. Korzystanie z kości ciemności tą zgubę nabudowuje i prowadzi do fatalnego końca. Właściwie zawsze prowadzi do fatalnego końca. W każdym razie zebraliśmy pulę, rzuciliśmy tymi kośćmi. Najwyższy wynik 1-3, ponosisz porażkę, wszystko zmienia się na gorsze i tak dalej, i tak dalej, eskalujemy negatywnie. 4-5, odnosisz sukces, pojawiają się komplikacje, MG lub inni gracze przedstawiają te komplikacje, opisujesz, w jaki sposób udało ci się osiągnąć cel, no i 6, odniosłeś sukces, opisz to po prostu, tak? To jest bardzo taka charakterystyczna, prosta, nieskomplikowana rzecz. I teraz co jest testem ryzyka? Wszystko. Wszystko, co uważacie na sesji, że jest w jakikolwiek sposób ryzykowne i wymaga rozstrzygnięcia, jest testem ryzyka po prostu. Każda walka jest testem ryzyka. Poza, <laughs> uwaga, też jest ciekawe, walką z potworami, bo walki bestie w gaju, ich się nie da pokonać. Nie można ich zabić. Można od nich uciekać, można spróbować odwrócić ich uwagę, można spróbować w jakiś sposób stworzyć sobie, przekraść się obok nich. Wtedy to są testy ryzyka. Zabicie bestii z lasu jest z założenia w tej grze niemożliwe. Gaj jest śmiertelny, jego dzieci też. I właściwie testy ryzyka to jest 90% rzutów na sesji. Co się jeszcze pojawia? Testy pomocy, czyli gracz może zaoferować swoją pomoc innemu graczowi, dodając mu kość światła. Tylko tutaj działa to w taki sposób, że jeżeli ten test się nie uda, to wszystkie negatywne konsekwencje ponosi postać, która pomagała. Musisz się zawsze bardzo dobrze zastanowić, czy na pewno chcesz pomagać, nie? Bo jeżeli się nie uda, to właśnie ty jako ten pomagający poniesiesz koszty zguby, czy coś złego przydarzy się twojemu bohaterowi. Także to się trzeba dobrze zastanowić. Są testy rywalizacji, tak jak mówiłem, z racji tej mechaniki zguby i z racji tego, że zgubę można sobie zmniejszać w trakcie gry, tylko zmniejsza się w taki sposób, że trzeba działać przeciwko innym graczom. W związku z czym pojawiają się też testy rywalizacji. I test rywalizacji jest tyle ciekawy, że gracze mają prawo dobrać sobie dowolną ilość kości ciemności i rzucić dowolną ilością kości ciemności.
To jest tylko i wyłącznie w ich gestii, jak dużo chcą zaryzykować, żeby pokonać postać innego gracza. Przypominam, że takie testy mogą oczywiście doprowadzić do utraty wszystkiego. Ja miałem na przykład taką sytuację, prowadząc jedną z sesji, że gracze, dwóch bohaterów z trójki dotarło do finalnego kręgu, dotarło do samego końca, stanęło naprzeciw ostatecznego zagrożenia, do jakiego brnęli. No i obrócili się przeciwko sobie, co zdarza się w tej grze regularnie. Więc test rywalizacji był ostatnim testem, który wykonywaliśmy na sesji. Jeden miał jeszcze jedno okienko do zahaczenia, zanim utraci poczytalność i kontrolę nad swoją postacią, drugi miał dwa. No i to była licytacja, który weźmie więcej, dyskretnie, rzucanie. Może nie wypadną jedynki, bo w teście rywalizacji za każdym razem jak na czarnych kościach wypada jedynka, zguba rośnie, czyli tutaj ryzyko jest ogromne. Oprócz tego są testy zguby, one troszkę przypominają testy poczytalności w Zewie Cthulhu na przykład. Za każdym razem jak postać widzi coś strasznego, coś nadprzyrodzonego itd., itd., sprawdza, jak ta ciemność na niego wpływa i czy to podniesie jej zgubę. Są testy oczyszczenia, to jest to, co przed chwilą mówiłem, czyli jeżeli zwracasz się przeciwko swoim towarzyszom i aktywnie pracujesz na rzecz lasu, no to możesz obniżyć swoją zgubę. Jest jeszcze coś takiego, co nazywa się traumą. To są traumy cielesne, umysłowe przemiany, przez które przechodzi się, gdy zwiększa się poziom zguby. Generalnie każde zwiększenie poziomu zguby wiąże się z traumą. I trauma jest już narzędziem czysto narracyjnym, czyli po prostu przypisujesz bohaterowi jakąś przerażającą cechę wynikającą z oddziaływania na jego lasu. Na przykład, jeżeli akurat gracie przygodę, która ma taki klimat, powiedzmy, jakichś mokradeł, przez które się przedzierają i wszędzie rosną fosforyzujące mchy, to może się okazać, że kiedy jedna z postaci otrzyma, zakreśli oko zguby, otrzyma traumę, że na jego twarzy i ciele zaczynają pojawiać się mchy, kępki tego fosforyzującego mchu, który nawet w ciemności zdradza pozycję bohatera. No i to są takie rzeczy, tak? Albo nie wiem, zaczynasz... Kiedy oddychasz, to wraz z twoim oddechem z twoich ust wydobywają się zarodniki o ziemistym zapachu, które roznoszą się chmurami wokół twojej głowy. No, najróżniejsze te traumy mogą być. One są też bardzo często zasugerowane bądź opisane przy wtargnięciach. Wtargnięcie to, bo tak się nazywa tutaj przygoda. No i właściwie jeśli chodzi o mechanikę, to jest wszystko. Jeżeli chodzi o klimat, to też już wam wszystko powiedziałem. Tworzenie postaci, tak jak mówię, raz, dwa, trzy, cztery rzuty się wykonuje. Tutaj też jest taka ciekawostka przy tworzeniu postaci, której zapomniałem. Każda postać może sobie Zdecydować, czy chce znać jakieś rytuały. Rytuały są po prostu rodzajem magii tutaj. Natomiast kosztem znajomości rytuałów jest rozpoczęcie przygody z zakreśloną większą ilością symboli zguby, czyli to znaczy, że bohater zetknął się już z magią lasu, w części ją opanował, ale jednocześnie jest bliżej oddania się jego potędze. Też bardzo ciekawa mechanika, bo po prostu możesz zrobić trade-off, twoja postać pożyje krócej, ale będzie potężniejsza. Albo być może ta potęga pozwoli jej właśnie przetrwać zgubę. No, gracz może sam podjąć decyzję, a decyzje, jak wiemy, są bardzo fajne. No więc tej mechaniki jest niedużo, a podręcznik w gruncie rzeczy jest całkiem gruby, słuchajcie. I wiecie, co w nim jest? W nim są wtargnięcia. Tych wtargnięć jest przynajmniej kilkadziesiąt, bym chciał powiedzieć. Wiecie co, zupełnie szczerze powiem, że ich nie przeliczyłem. Po prostu je sobie przeczytałem. Może nie jest ich, może przesadzam z tym kilkadziesiąt, ale jest ich tu rozsądna ilość, także możecie sobie spokojnie wybrać. Każde to wtargnięcie składa się z jakiegoś krótkiego wprowadzenia fabularnego. Ma podany motyw. Na przykład, słuchajcie, jest taka... Teraz będę spoilerował jedno z tych wtargnięć, które jest chyba moim ulubionym z tych, które prowadziłem. Natomiast no jest ich dużo tutaj, więc to, że sobie zaspoilerujecie jedno, raczej nie powinno zepsuć wam przygody i przyjemności z tego podręcznika. Przyjemny i końcu szum się nazywa, słuchajcie. I tutaj jest podany na przykład motyw tej przygody to pszczoły, czyli od razu wiesz, wokół czego to się będzie kręcić. Jest zawarte ostrzeżenie, czyli mamy kluczowe motywy i triggery. W tym wypadku jest to kanibalizm, obrazowe opisy przemocy, owady, przemoc wobec zwierząt, ukąszenia, użądlenia, urazy oczu, zamknięte przestrzenie. Czyli od razu mamy przestrogę, tak? Czego się spodziewać w danym wtargnięciu. Jest krótkie wprowadzenie fabularne, napisane w sposób, który naprawdę można z przyjemnością odczytać lub sparafrazować graczom i co daje im pewną podstawę do rozpoczęcia przygody. To jest takie paski na dole tych stron z wtargnięciami, które sugerują, jakie sceny mogą się pojawić, żeby oddać barwę danego wtargnięcia. Na przykład nad waszymi głowami na gałęzi cienkiego drzewa wisi worek pełen malutkich grzybów w czarno-żółte paski. Ciężko będzie po niego sięgnąć, tak? To jest jakaś sytuacja, jakiś taki moment. W Brindlewood Bayu na przykład to się nazywa momenty, który mówi, jak moglibyście zacząć dane wtargnięcie, jak moglibyście wpleść scenę w swoją narrację, jak opisać dany krąg. Następnie, tak jak mówię, każde wtargnięcie ma 5 kręgów, przez które się przechodzi, zanim dotrze się, powiedzmy, do finiszu danego wtargnięcia. I kręgi mają rosnące zagrożenia, które też są opisane, czyli coraz to różniejsze rzeczy się dzieją. Na pierwszym kręgu to są zwykle zagrożenia takie ludzkie, stosunkowo proste do pokonania, które mają zachęcić bohaterów do wtargnięcia głębiej. Drugi krąg ma pokazać im magię miejsca, w którym są. Trzeci ma się stać prawdziwą prawdziwą taką przeszkodą, która pokaże im potęgę Gaju. Czwarty ma być próbą zniechęcenia ich do brnięcia dalej. No i piąty to jest finał, czyli zmierzenie się z koszmarem, po który próbowali sięgnąć, aby, nie wiem, zdobyć nieśmiertelność, czy cokolwiek tam akurat im się zamarzyło. I znowu, każdy krąg ma opisane, tak jak powiedziałem, jakie jest w danym kręgu zagrożenia, jakie mogą być pokusy, którymi Gaj będzie próbował przyciągnąć bohaterów na swoją stronę. Pojawiają się na przykład pytania, które możesz zadać graczom. Czy wyruszyłeś tutaj w poszukiwaniu lekarstwa, czy potęgi, żeby zbudować narrację wokół postaci. Gracze odpowiadając na te pytania budują tę historię, tak? Budują też swoich bohaterów w oczach innych. Dlaczego uważasz, że uda ci się osiągnąć sukces tam, gdzie inni ponieśli porażkę? Możesz zapytać gracza. Możesz pytać w innym kręgu, tutaj patrzę. Kto mógłby posunąć się do sabotażu na tym etapie wyprawy? W sytuacji, kiedy jeden z łowców skarbów zauważa, że jego woskowy worek jest rozdarty i stracił swoje zapasy wody. To wygląda jak rozcięcie, jakby ktoś go przeciął celowo, tak? No i zadajesz graczom pytanie, kto z twoich towarzyszy mógł się do tego posunąć? Kto byłby na to gotowy? Czy też między nimi kość niezgody, tak? Nakręcasz jako prowadzący te emocje związane z mierzeniem się z różnymi trudnościami i z nieufnością też wobec siebie nawzajem. No i też na różnych etapach wtargnięcia pojawiają się te traumy, o których mówiłem. Na przykład na odsłoniętej skórze czujesz ruch maleńkich odnóży, ale nie dostrzegasz tam żadnych owadów. Albo dostajesz reakcji alergicznej na pyłek kwitnących tutaj roślin. To są traumy związane z rośnięciem zguby, to o czym mówiłem wcześniej przy mechanice. No i tych tabel traum akurat w tym wtargnięciu, o którym mówię, są trzy. Te traumy są oczywiście coraz bardziej intensywne i odciskające piętno na postaciach bohaterów. No i tak to wygląda. Tych wtargnięć tutaj jest wiele. Żeby nie było, no nie wszystkie są równe. To nie jest tak, że każde jest rozwalające głowę i po prostu zagracie to i to będzie zajebista sesja. Ale wiele jest takich, z których możecie zrobić świetną opowieść, szczególnie jeżeli macie kooperujących graczy. I dlaczego to teraz działa? To działa dlatego, że po pierwsze, moim zdaniem to nie jest absolutnie nie jest moje zdanie chyba tak po prostu, nie jest już obiektywnie system na granie kampanii. To jest ewidentnie coś, co zostało napisane i stworzone, żebyście mogli przyjść na sesję, poprowadzić ją po prostu z buta, wjechać tam na pełnej, powiedzieć: siema mordy, dzisiaj gramy w Trophy Darka, zamknąć ryje, turlać kostki. Ja tak zrobiłem, słuchajcie, i zagraliśmy naprawdę bardzo przyjemną sesję i tu z ludźmi, z którymi poprowadzenie dobrej sesji czasami jest wymagające, uwierzcie mi. Więc przyszedłem z tym, właściwie przygotowany na zasadzie, przeczytałem raz to wtargnięcie i zagraliśmy kompetentną sesję i tak można zrobić z wieloma z tych wtargnięć, więc bardzo low prep. Sesje są skondensowane. Myślę, że nawet przy ludziach, którzy lubią gadać i lubią sobie dorzucać rzeczy do tej historii, taka sesja nie powinna trwać więcej niż 3-4 godziny, jeżeli rzeczywiście gracie to wtargnięcie tak jak jest zapisane, czyli te 5 kręgów, które pokonujecie. Więc to jest bardzo koherentne, bardzo low prepowe.
Ociekające klimatem, fajne są te opisy, sama mechanika działa w sposób mobilizujący dla graczy do tworzenia historii, do współtworzenia tej historii. A premis jest tak jasny, że ludzie, wszyscy raczej przy stole wiedzą, co mają robić i w którymś momencie już rozumiemy, że we play to lose. I w momencie, w którym to jest w ogóle takie super odświeżające uczucie, nie? Bo gracze mają to, że zakodowane, że oni muszą wygrać ten scenariusz. A ta gra ma wpisane w swoją strukturę, że it's play to lose. Wiesz, że masz przegrać i że tak naprawdę opowiadasz historię tego upadku. I największa frajda to jest właśnie patrzeć, jak te twoje Tamagotchi, ten twój bohater dostaje coraz większe bat od tego lasu, jak on to przeżywa, jak go to tam miota, jak szatan i tak dalej. Więc jak się to dobrze sprzeda ludziom, jak ludzie to załapią, to po prostu jest to odświeżające doświadczenie takie, które być może będzie dla nich też trochę nowe, jeżeli to są tacy, wiecie, typowi dedekowcy czy coś, to jest fajny zwrot akcji. Raczej mam same dobre rzeczy do powiedzenia o Trophy Darku. Ja wiem, że ja jestem pewnie ostatni na pokładzie ze wszystkich kuźwa ludzi, którzy już o tym słyszeli, to już każdy to ograł, wszyscy wiedzą, co to jest, każdy o tym słyszał i w ogóle mogłem sobie darować ten film, ale tak mi się to spodobało, tak mi ten system podszedł, że no stwierdziłem, że się z wami tym podzielę i ten Trophy Dark, słuchajcie, będzie wracał u mnie, będzie grany jako przerywniki, będzie grany sobie jak właśnie muszę z bomby, czy muszę, chcę z bomby pójść i poprowadzić jakąś sesyjkę. Raczej nie będę tego prowadził takim ludziom, którzy są totalnie nowi w RPszkach, co jest o tyle specyficzne, że ja zwykle PBTA polecam takim ludziom. To jest dosyć ciężkie gatunkowo, więc może nie na pierwszy raz, ale fajna odskocznia. I tak bym powiedział, na przykład, wiecie, w przerwie między kampaniami, albo jak macie kampanię i potrzebujecie sobie raz opykać coś innego, idealnie. Wyciągacie Trophy Darka i jesteście w stanie w momencie, kiedy czekacie na pizzkę, przygotować całkiem kompetentną sesję. Także obczajcie sobie to. Obczajcie sobie to, jeżeli jesteście fanami trudnych historii o umieraniu w zimnej wodzie. Obczajcie sobie to, jeżeli lubicie systemy lekkie, storytellingowe, które dają wam narzędzia do tego, żeby wspólnie z całym stołem opowiadać fajne historie. Obczajcie to sobie, jak czasem brakuje wam konceptu na szybką i krótką sesję. Myślę, że będziecie zadowoleni. Ja byłem i ze mną Trophy Dark zostanie na dłużej. Żeby nie było, bo są też inne gry z gatunku Trophy i tak dalej. Natomiast bardzo jestem ciekaw, jakie są wasze doświadczenia z takimi skondensowanymi systemami o bardzo, bardzo precyzyjnie określonych granicach i warunkach rozgrywki. Czy w ogóle korzystacie z takich systemów, czy się bawicie w takie gry, czy raczej zostajecie przy tych klasycznych, nie wiem, tam Zewach, Dedeczkach, Warhammerach i tak dalej. To jest bread and butter. Jak lubicie przerwę od Warhammera, to gracie w Warhammera, tylko na przykład drugą edycję. Szanuję.
<laughs> No w ogóle nie szanuję, ale <laughs> nieistotne. Dajcie znać po prostu w komentarzach, co o tym myślicie i jeżeli graliście w Trophy Darka, to oczywiście jakie są wasze doświadczenia z tym systemem. No i co? To jest wszystko, co dzisiaj miałem do powiedzenia. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek, żeby widzieć nasze filmy. Wejdźcie na naszego Patronite'a, możecie nam wrzucić parę moniaków, żebyśmy sobie, nie wiem, kupili nowy mikrofon, czy może lampę, która będzie mi mniej napierdalać po oczach. To zawsze byłoby miłe i co? Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!